Siemka, z tej strony mister Myszor.
A z tej Piguła. Witam na serwerze Piguła. U nas jest bardzo fajnie. Mam nadzieję, że do nas dołączycie.
No i co, teraz pokażemy maszyny, czy jak?
Chodź się, chodź ze mną, mister Myszor.
Dobra, idę. Z tego co widzicie, tutaj trochę jęczmienia sobie posialiśmy.
Idziemy na drogę, bo jest tutaj za, za gęsto.
Może trochę czasami przerywać, no bo jak wiecie, to jest serwer. Oczywiście to jest yy, symulator farmy dwa tysiące jedenaście, nie?
Już widać farmę. Idziemy do hangaru.
Okej, no i tam mam wszystkie maszynki, więc wam pokażemy, już tutaj widzicie, które niektóre kupiliśmy.
Teraz właśnie zbieramy na najlepszy kombajn.
No tak, tam ile nam jeszcze zostało? Ja tam mam w ogóle kasy.
dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy. Przyda nam się wasza pomoc, żeby szybciej to uzbierać. Jak widzicie, tutaj nie ma wszystkich maszyn, bo większość jest w robocie.
Ej, czy... O tak, jest ich wręcz tutaj bardzo mało. Dobra, to jeszcze chodźmy na podwórko tam, nie?
Idziemy. No.
Z tego co widzicie, tam stoi sobie lemierz.
Nasz opryskiwacz najlepszy i obornik.
O tak.
Okej.
Sporo zbieraliśmy na ten opryskiwacz, więc... Ale wygląda nieco, muszę przyznać, do dupy.
Pokażę wam, jak się rozkłada.
Palisz się? O.
Jak widać, jest bardzo szeroki. Włas- zbieramy na coraz lepsze maszyny.
No tak, to wielkie pole, na którym byliśmy, to go ile tam z trzy przejazdy chyba piguła go opryskał.
Więc... Dobrze. Okej, teraz przeniesiemy się do krów.
Od razu wam powiem, jak tam będziemy sobie... A dobra, to zaraz tabem, nie? Dobra. O dobra, jesteśmy u krówek.
Jak widzicie, je- jesteśmy u krów. Na razie mamy tylko cztery.
No tak, ale i tak, przyznajemy, że całkiem sporo tego mleka produkują. Chociaż ilość sześć tysięcy litrów mleka czasami na dzień na jedną krowę to jest według mnie trochę kosmiczna ilość, ale...
Tutaj, tutaj jak widzicie następny sprzęt, tu ładowacz czołowy. Tutaj dalej do, ko do koszenia.
No tak, ładowacz w ogóle powinni, e, postanowiliśmy od razu najlepszy kupić. Nie postanow-, postanowiliśmy się nie cackać tam ze słabszym, bo tam lepsza, a słabsza była różnica trzydzieści tysięcy tylko, więc...
Tutaj może nie tak.
Od razu wam może powiem, że jeśli będziecie chcieli do nas wejść na nasz server, będziecie się musieli zarejestrować na nasze, na, e, stronie internetowej Piguły. E, link podam pod koniec filmu dopiero.
I będzie pod, y, y, pod filmem.
Tak, pod filmem też go umieszczę.
Okej.
Mam nadzieję, że wejdziecie, tam będziecie, ile tam dni będziecie musieli być?
Trzy dni, może nawet wcześniej, jak wam zaufamy.
No tak, tylko będziecie musieli być zaufani, będziecie, jakby nie będziecie, wiesz, dobrze się zachować, to wtedy podamy wam hasło do tego serwera.
I Skype'a by się przydało, jakbyście mieli.
No tak, tam też y, poszukajcie na forum informacje o was i tam też podajcie y, swój Skype, ok?
Okej, teraz przenieśmy się tam na pole, gdzie naj, na największe.
Ok? Dobra, już jestem. Co widzicie, to jest największe to pole, które właśnie kultywujemy, spulchniamy jak kto woli. A to naj-, jedyny na razie najlepszy traktor. Teraz zbieramy na... już wam pokazuję, które. Ten Deutz Agroton... Nie, sorry. Ten Deutz Agroton L siedemset dwadzieścia i Deutz Agroton M sześćset dwadzieścia.
No, na razie te. Y, chodź za mną.
Okej.
To jest największe pole, jeszcze trzeba trochę skończyć. Przyda się pomocna pomoc.
O tak, tam chyba limit serwera największy to jest dziesięć osób tylko.
Ale i tak wszyscy razem razem.
Teraz właśnie zbieramy na maszyny, żeby każdy miał dla siebie maszynę, jak już tam wejdzie. Mam nadzieję, że jak najszybciej się ten serwer zapełni.
Tutaj jak widzicie jest zbieracz do prasy.
No tak.
Tutaj prasy jest sporo.
Dubel.
No a tu
Jęczmień, zobacz, zauważyliśmy, że jak się go opryska, jest bardzo obfity, więc...
Tutaj, no, mamy takie dwa czerwone traktory, jeden ze słabszych.
Ale chyba nie będziemy ich sprzedawać, tam postanowiliśmy, że może później jak już będziemy mieli same dobre, to wtedy, ale na razie te czerwone się przydają.
Tu przyczepa prawie pełna, będzie trzeba sprzedać.
No tak, i od razu chyba z dwoma, nie? Tam przyczepkami do browaru pojedziemy.
Tak, tak. Tutaj jak widać do prasy jest. Mister Myszor, weź idź kosić tam jeden kombajn tylko.
Okej. Ale teraz chyba nie będziemy tego kombajna jeszcze sprzedawać, nie?
Nie, nie, na razie przy... To już...
Z tego co widzicie, naprawdę ten jęczmień bardzo szybko zapełnia mój magazynek w kombajnie.
On zawsze kosi, a ja jadę z tyłu i robię pracę. Szybciej jest o wiele.
No tak, tak. Kiedyś jak graliśmy w symulator farmy tam jeszcze dwa tysiące dziewięć, jak graliśmy w jedynkę, to wtedy było masakra, tak? No nudziło się później. Wszystko wolniej szło, a teraz jak dodali właśnie dwa tysiące jedenaście multiplayer, to wreszcie idzie wszystko szybciej. Dobra, co by tutaj, żeby jeszcze nie przynudzać? Kończymy już filmik, czy jak?
Poczekajmy chwilę. Jak ten... Widzicie, to jeszcze dobrze się nie rozwinęliśmy.
No tak, to no gramy od ilu? No tam od czterech dni na tym serwerze?
Gramy dokładnie tam trzynaście godzin. Zbieramy,
No czyli bardzo, bardzo jeszcze krótko, ale z tego co widzicie już mamy kilka w miarę dobrych tych maszyn.
zbieramy cały czas na coraz lepsze maszyny. Mam nadzieję, że nam pomoże.
Z waszą pomocą na pewno wszystko pójdzie dużo szybciej, więc
No to
zapraszamy naprawdę, żeby się rejestrować na stronie. Zdobędziemy wasze zaufanie, wejdziecie na nasz server.
będziemy grać.
Tak.
A, serwer w Europie
No tak, w Europie kontynentalnej, tak, tak, tak. Żebyście tam nie weszli w Niemcy albo inne.
no to na dzisiaj kończymy. Rzek piguła.
No i ja też, mister Myszor. Link za chwilę się pojawi. Siema.